Siema, witajcie. Dosłownie jesteśmy na przeddzień praktycznie zawodów Kleń Wkry 2017. Ja cały czas przemierzam drogę od jednego do drugiego sponsora, nagrywając dla Was materiały, z których oczywiście możecie się dowiedzieć, co dla Was przygotowaliśmy w tym roku. Tym razem jestem w sklepie Canoe w Warszawie. Jak widzicie, za naszymi plecami znajdują się praktycznie same echosondy. Jest to miejsce, w którym przede wszystkim możecie zakupić elektronikę wędkarską, plus do tego jeszcze dodatkowe akcesoria, dodatkowe rzeczy niezbędne do montażu i użytkowania wybranej przez siebie echosondy. Ale zmierzając troszeczkę do brzegu, oczywiście przy tym wszystkim się przyda echosonda, żeby trafić do brzegu, tak troszeczkę żartobliwie powiem, ale przede wszystkim sklep Canoe i tutaj panowie, którzy przed Wami stoją, właściciele sklepu, osoby, z którymi będziecie mieć do czynienia, przychodząc w to miejsce, Mateusz, Janek, przygotowali dla Was coś ciekawego, czyli voucher na kwotę 300 zł.
Janek.
Nie jest to jeden voucher, jest ich trzy. W dniu zawodów przekonacie się, jak będziecie mogli je otrzymać. Czy drogą losowania, czy zostaną dołączone do jakiejś grubszej nagrody, do puli nagród. Tego jeszcze nie wiemy. To będzie niespodzianka. Natomiast wiemy na 100%, że czeka na Was voucher na kwotę 300 zł. I teraz pytanie do panów. Jak będziecie Wy mogli z niego skorzystać, na jakich zasadach, co się wydarzy, jeżeli ktoś wylosuje spoza Warszawy, jak ten mechanizm będzie przebiegał i na co może ten voucher spożytkować.
Zwycięzca vouchera zgłasza się do nas, najlepiej do firmy bezpośrednio, tutaj na miejsce, na ulicę Myśliborska 98, lokal 76. Jeżeli to jest osoba spoza Warszawy, z jakichś dalszych rejonów, no to wystarczy do nas zatelefonować, poinformujemy, jak zrealizować ten voucher. Dokonamy tego albo przez stronę naszą ŚwiatEchosond, bądź no, telefonicznie już tam dogadamy szczegóły.
Jeszcze strona, dokładnie.
Każdy voucher opiewa na kwotę 300 zł. Realizujemy go w ten sposób, że wybierając dowolną echosondę, może być to najtańszy model w granicach 500-600 zł. Od tej kwoty odejmiemy po prostu kwotę z vouchera i płacimy tylko różnicę.
300.
Czyli echosonda za 500 zł będzie nas kosztowała tylko 200.
Super, świetny układ. A jeżeli będą to droższe echosondy, czy tutaj jeszcze coś...
Droższe echosondy, no to tutaj voucher voucherem, jeszcze oczywiście dla uczestników Kleń Wkry 2017 i Wkra Fishing.
I w Fishing możemy też zadziałać hasłem. No.
Dodatkowe rabaty jak najbardziej znajdą się należne.
Dobrze, to mnie cieszy. Staram się negocjować. Sami widzicie, robię co mogę. <laughs> Osaczyli mnie, ale już na poważnie. Bardzo fajna nagroda. Myślę, że to, co powiedział Janek, jest bardzo atrakcyjne. Tania echosonda bądź tańsza. Nie chciałbym ujmować absolutnie waszym wyborom. Będzie dużo, dużo tańsza, przynajmniej o te 300 zł. Przy droższych echosondach nawet możecie pokusić się ewentualnie o dodatkowy rabat, pokusić się o próbę negocjacji. Zobaczymy. Nie chcę tutaj absolutnie nic zapewniać. Przyjedźcie, zobaczcie, nawet jeżeli takiego vouchera nie zdobędziecie. Jak widzicie, chłopaki są dość elastyczni, na pewno są też dużymi profesjonalistami, którzy mogą Wam odpowiedzieć na wiele, wiele bardzo szczegółowych pytań związanych z Garminem, z Lowrance'em i wieloma jeszcze innymi markami, których tutaj nie widzicie za naszymi plecami, a są w ich ofercie. Oprócz tego Mateusz. Mateusz, który w dniu zawodów też będzie obecny jako zawodnik, ale myślę, że po zakończeniu będę mógł poprosić Ciebie, już mamy to zresztą ustalone, o to, żebyś odpowiedział na kilka Waszych pytań, ponieważ w miejscu zbiórki w Jońcu będzie nasza łódź Wkra Fishing wyposażona, mam nadzieję, że do tego czasu już w najnowszą elektronikę niezbędną do normalnego łowienia metodą spinningu, do verticala i na podstawie tych wszystkich akcesoriów, urządzeń, echosond będziecie mogli zadać wiele pytań Mateuszowi właśnie, który odpowie na poszczególne z nich i mam nadzieję, że rozwieje wszelkie Wasze wątpliwości.
Dokładnie, zapraszam do rozmowy, zapraszam z pytaniami.
Przy łódce, generalnie przy łódce, to ale to jeszcze w dniu
Przywódcę.
No i oczywiście do naszej firmy zapraszamy też, jak nie zdążymy na zawodach porozmawiać, tutaj oczywiście półki mamy pełne.
zawodów. Mało tego, ja już tutaj nie chcę.
Przed majówką jeszcze się wyrobicie, panowie.
Dokładnie, no widzicie, tutaj zawsze jest sporo sprzętu, ten sprzęt cały czas też rotuje. Chłopaki mają pełne ręce roboty, ale to też jest zasługa przede wszystkim ich wiedzy, bo tego im nie można ująć, jeżeli chodzi o wszelkie tajniki technologiczne. Naprawdę niektórzy eksperci z firm mogliby się troszeczkę od chłopaków nauczyć. Jest to praktyka powiązana z teorią sprzedaży i z tego, co oni czerpią na co dzień. Także macie pytania, nie tylko Kleń Wkry, ale przede wszystkim nawet obecność osobista na miejscu albo telefon. Też możecie na stronie Świat Echosond znaleźć kontakt telefoniczny, zadzwonić, dopytać się i dokonać zakupu przede wszystkim na ich stronie. Także kolejny sponsor przed Wami. Mam nadzieję, że to też doda nie lada kolorytu zawodom, a Wy skorzystacie z tego w 100%. Także widzimy się 23.
Tak jest.
Życzymy szczęścia po raz kolejny wszystkim, którzy będą brać udział w tych zawodach. No i zapraszamy też do zadawania pytań w dniu zawodów. Do miłego.
My również zapraszamy.
Mateusz, Janek,
Życzymy powodzenia na zawodach połamania kija.
Canoe, Świat Echosond. Do miłego. Trzymajcie się.